Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Siemano!
Panowie, nasze bajtle najlepsze w Polsce są i to już od urodzenia. Niebieska paka dla niemowlaka. W końcu mamy okazję wyjaśnić dokładnie, konkretnie o co chodzi.
Nowa edycja, która startuje od dzisiaj, czyli od y, środy. Y, Jest to akcja, która jest kontynuowana przez y, fankluby zagraniczne dotyczące pakietu dla nowo urodzonych kibiców Ruchu Chorzów. Do tej akcji, która teraz się zaczyna, oprócz fanklubów doszli też indywidualni sponsorzy, których okazję za chwilę będziecie mieli poznać. O zasadach opowie Alan jako człowiek, który też za tą paką stoi od samego początku, za tym pomysłem.
Alanie, no to proszę, opowiedz o tym.
Co, podstawą co, co jest? To trzeba mieć dziecko, zrobić dziecko. Co jest, co, co jest ten?
Bocian musi przynieść, co ty gadasz?
Bocian, aha, bocian musi przynieść, no. Wymieniliśmy bociana na lepszego bociana, nie? Także co, no dziecko, trzeba być członkiem e, Wielkiego Ruchu, tak, posiadać karnet lub posiadać karnet.
Lub posiadać kartę.
My jako e, kibice zrzeszeni wraz z Wielkim Ruchem e, dokładamy do tego swoją cegiełkę w postaci e, vouchera, ta, bo to tak można nazwać, e, w wysokości trzysta osiemdziesiąt cztery złote. E, Przy czym obowiązkowy będzie zakup pierwszego szalika, do którego się od małego by utożsamiał i jakby to się mówi, ta pierwszy, ten pierwszy niebieski krok w stronę, w stronę kibicowania, żeby był zrobiony.
Żeby otrzymać te, tą kwotę trzysta osiemdziesiąt cztery złote, musicie być członkiem Stowarzyszenia Wielki Ruch lub posiadać karnet i przynieść potwierdzenie, że wasze dziecko urodziło się po dwudziestego kwietnia. I to wszystko.
Oprócz zagranicznych fanklubów e, mamy też dodatkowych sponsorów. Jest to bardzo Wam znany nasz Spielberg Asceto. Jest firma Fedra, która pomaga nam w produkcji między innymi grafik, gadżetów i tak dalej. Firma Vernal Trans oczywiście moja, <laughs> można powiedzieć, zajmuje się przewozami. I Asentic, jest to firma z Irlandii, która też chciała mieć udział dość w, w tej pace, więc zaoferowała pomoc, a my jak najbardziej wszystkich zgarniamy w jedną całość i, i robimy coś dobrego, co się da, nie?
Oczywiście zapraszamy innych partnerów, którzy by chcieli do nas dołączyć. Wtedy wiadomo, że przez to, że mamy więcej sponsorów, więcej partnerów, ta kwota jest w tej chwili trzy razy tak duża, jak była w poprzednich edycjach, tak? Także edycja cały czas trwa.
Czyli co, mnożyć się, tak? I powiększać niebieską rodzinę, żeby ten stadion w przyszłości może, który powstanie, żeby zapełnili go już też ci, co się urodzą teraz.
Dokładnie, mamy nadzieję, że kibice, którzy staną na wysokości zadania, e, e, będą przysyłać do nas zdjęcia z tymi pakami e, i te zdjęcia, które w przyszłości później mogą się okazać z tym samym szalikiem, na przykład za dziesięć czy za piętnaście lat na nowym stadionie będziemy świętować.
Staną na wysokości zadania, <laughs> tak? A może się znajdzie też w jakimś archiwum kiedyś.
A może tak, może rodzimy kolejnych członków e, Wielkiego Ruchu, historii ruchu, fan, czym ten, czy wyjazdów do fanklubów, nie?
Może piłkarzy nawet, tak? Od czego się zaczęło? Dokładnie.
Fanklubów mamy dużo, jak widzisz tutaj wszystkie największe fankluby zrzeszone za granicą przystąpiły do tej akcji, więc y, obojętnie gdzie na świecie y, to, to dziecko będzie mieszkać, to zawsze będzie pozostanie w, im, w jego sercu to, że kiedyś otrzymało pakę, y, niebieską pakę dla, dla kibica.